Minęła 19. Na Fakty z Tczewa zaprasza Anita Werner.
Dobry wieczór. 24 kwietnia odbyły się wybory do rad gmin, miast, powiatów, burmistrzów, wójtów i prezydentów. W Tczewie po 14 latach urzędem żegna się obecny prezydent Mirosław Pobłocki, którego poprosiliśmy o komentarz.
Ostatni dzień, ostatnia noc, splecione ręce, totalny szok. Ostatni dzień, ostatnia noc, przy twarzy twarz, nadziei wzrok. Ostatni dzień, ostatnia noc, splecione ręce, totalny szok. Ostatni dzień, ostatnia noc, przy twarzy twarz, nadziei wzrok.
Nowym prezydentem został Łukasz Brządkowski, którego również poprosiliśmy o komentarz.
Byłem gołodupcem. Mieszkam z mamusią, a teraz zarabiam 20 tysięcy, bo jestem prezydentem Tczewa.
Po 8 miesiącach rządów nowego prezydenta i jego drużyny ogłaszamy konkurs. Ale tu poprosimy gościnnie Huberta Urbańskiego.
Dobry wieczór Państwu. Mamy już pierwszego z drużyny prezydenta Brządkowskiego, zwanego Bobrem, który dorobił się czarnej opaski na oczach. Jest nim Przemysław Bolewski. Pytanie konkursowe brzmi: który z poniższych będących drużyną Bobra otrzyma czarne opaski na oczy? Ułóż w kolejności. A. Arkadiusz Woźniak, B. Arkadiusz Gorczyński, C. Łukasz Brządkowski. Na wyniki czekamy do końca stycznia.